Witam. Kupiłem ostatnio taki wzmacniacz z przeznaczeniem do rozbiórki, dlatego że jest niedużych wymiarów, znaczy wysokością jest dość nieduży. W środku wygląda tak. Tutaj są takie o, raz, dwa układy. I one właściwie tylko dać im kon-, y, tranzystory końcowe i mamy wzmacniacz cały. A do środka wejdzie to niezwykły wzmacniacz. I on jest, on wygląda, jego schemat wygląda w ten sposób. Taki dość nietypowy. Jest sterowany spadkami napięć. I to jest wzmacniacz mocy na tranzystorach polowych. Praktyczny elektronik, styczeń dziewięćdziesiąty ósmy rok.
Tranzystory typu MOSFET nie mają tej wady, którą mają tranzystory bipolarne, czyli nie mają spadku napięcia progowego wraz ze wzrostem temperatury, czyli nie rośnie prąd spoczynkowy, kiedy temperatura rośnie, przynajmniej w takim zakresie jak w tranzystorach bipolarnych. Ale i tak dodałem układ regulacji i stabilizacji prądu spoczynkowego na tranzystorach Q trzy i Q cztery, jak widzicie, oraz jego regulację w niewielkich granicach.
Coś niewyraźnie dziś wyglądasz.
Bo czuję się niewyraźnie.
Od razu weź Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin pomoże Ci zebrać wszystkie siły.
Hmm, ciekawe. A tu nie ma tej stabilizacji. Więc jeśli ta stabilizacja nie jest potrzebna, co wcześniej pan to powiedziałeś, to na gwizdek ona tu jest. Jak ja mogłem tak krzyknąć na guru elektronicznego? Przecież nie bardzo tak głośniej powiedzieć, czy pisać. Widać, reduktor uznał, że w jego wzmacniaczu stabilizacja jest niezbędna. W przypadku tego wzmacniacza, jego zawrotnej mocy trzydziestu watów, widać, wszystko rozchodzi się po kościach. Dobra, lecimy dalej. dwadzieścia cztery lata temu wykonałem ten wzmacniacz na pracę końcową do liceum zawodowego w Czaplinku. Obroniłem się na truje, bo nauczyciele nie uwierzyli, że to moja praca. Bo przecież jak ktoś przeciętnie uczący się mógł taki wzmacniacz wykonać. Nauczycielem elektroniki był były konstruktor z Diory. No i wtedy zrozumiałem, dlaczego Diora się rozpadła. Facet walił takie gafy, że krew mnie zalewała. W czasie prezentowania projektu zadał mi takie pytania, że szczęka mi wypadła. No i truja. Trochę widać porozkręcane jest. Transformator niestety ma dwa razy trzydzieści woltów.
No wolałbym, żebym miał na przykład dwa razy dwadzieścia cztery albo tak do dwa razy dwadzieścia siedem. No nic. Ma troszkę więcej. Tutaj może mi się uda ten przedwzmacniacz gramofonowy wyciągnąć, bo on tak jest zbudowany, że tak, że niewykluczone, że uda mi się go wyciąć tutaj tą płytkę. Kondensatory mają dość ciekawą, dość ciekawe napięcie, czterdzieści pięć woltów. Tutaj mam nadzieję, że ten potencjometr będzie sprawny, jak tak to go użyję.
Wzmacniacz będzie odrobinę podobny do oryginału z dwutysięcznego roku. Nie będzie miał regulacji barwy dźwięku, więc część przycisków i pokręteł będzie martwych. We wzmacniaczu będzie działać włącznik sieciowy, selektor wejść, pokrętło głośności, a z tyłu tutaj będziemy mogli przełączyć wkładkę gramofonu. Będą działać te gniazda cinch i tutaj gniazda głośnikowe. Będzie można podłączyć głośniki o impedancji czterech ohm wzwyż.
Ja tu zawsze wezmę, pokażę gotowe. O, tutaj proszę, jaki, jak ładnie. O, tutaj postanowiłem wykorzystać ten przedwzmacniacz i selektor. No i to będzie działać, zmierzyłem. To się wpasuje tutaj. Tutaj już jedno. Jeszcze bez kondensatorów jeszcze filtrujących. Tutaj już widzicie, co się dzieje. Możecie śmiało krytykować za to, nie ma sprawy. No tutaj dałem, dałem układ scalony w, w podstawkę precyzyjną. I te dwa skubańce raz i dwa tutaj. One będą do ustawienia prądku z prądu spoczynkowego. O, to będzie wyglądać mniej więcej tak. Ten transformator to nie pytajcie, ile kosztował krocie.
Podnieś ręce, Morris! Z podniesionymi rękami jest jeszcze zabawniej! <laughs> Ja latam, ja latam!
Na początek przez żarówkę prąd spoczynkowy był ustawiony, ale tu jest taki pstryczek elektryczek i teraz jest podłączony bezpośrednio. I ma być szesnaście i pół miliwolta. Teraz tak, co tu się działo? Przez jakiś tydzień, może trochę dłużej tutaj walczyłem z tym ustrojstwem i się okazało, że w takim, że w takiej konfiguracji to nie będzie działać.
Ty, czekaj, zaraz. Jak nie działa? Nie działa, kurde, wzmacniacz, a ty wcześniej w drugiej minucie klipu wideo krzyczałeś na reduktora szumu? I teraz nie działa? Ja pierdzielę. Przemo, a idź do tarcia chrzanu. Za chwilę wracamy do materiału filmowego i żeby mi się to nie powtórzyło.
Mianowicie pojawiła się zmora każdego D I Y. Zmora, która się nazywa pętla masy. Albo pętla czegokolwiek innego. Nie wiem, po prostu wzmacniacz buczy i koniec. I nad se mogę, nie wiem, stanąć na głowie, a on i tak kurna buczy. I tak, i walczyłem tutaj z tymi, tu widzicie, już są inne kondensatory. Tutaj z tymi, tutaj przewodami, z tymi przewodami, z tymi. Tutaj z tą płytką sprawdzałem tą płytkę. Co jeszcze? No mnóstwo i wszystko, wszystko. Podłączałem, podłączałem. Tutaj ten zasilacz też był inny. Na, na samym początku był inny, potem
Ja sobie posłuchałem tego wzmacniacza, jak jeszcze grał, i wyjątkowo ładnie się zaprezentował. Moim zdaniem bardzo dobrze kontroluje kolumny i w jego przypadku i w przypadku tych kolumn, czy może monitorków, regulacja barwy nie jest potrzebna. No, to było takie coś. Później takie coś.
That's not funny!
Później tak. I na samym końcu wzmacniacz tutaj zawisł razem z Commodore. Okej, co teraz? Może znaleźć sobie jakieś inne hobby albo pupila. No i co? Trzeba będzie zacząć od nowa. Półprzewodniki są wylutowane, trzeba będzie oczyścić tą płytkę. No i od nowa posprawdzać wszystko, polutować i uruchomić. Później już mam pomysł, jak zrobić z zasilaczem. No i będzie dalej walka z pętlą masy. Jak będzie trzeba, to zrobi się nowy selektor wejść. Jeśli będzie trzeba, to wywali się przedwzmacniacz gramofonowy. No zobaczę, jak to będzie. Projektem zainteresował się kolega Wojtek i robi płytkę drukowaną. I co? Będziemy walczyć we dwójkę z tym ustrojstwem. Tylko tak, tego wzmacniacza nie polecam robić, dlatego że jest bardzo kapryśny. Dasz inny przedwzmacniacz, palą się bezpieczniki. Weźmiesz, dasz transformator o zbyt wysokim napięciu, palą się bezpieczniki. To jest normalnie takie cholerstwo, że mówię, strasznie kapryśny. Ciąg dalszy nastąpi.